O, kręć czarem. U F O. Kula disco.
Czaro, nie odlatuj!
Mocniej!
Wypadek czara.
Wo, ale to leci.
Ja już
Teraz kaskader chyba będzie.
Sorry, ja. Czarek
Zrób coś, Czarek, bo nudy.
Co?
Nie wiem, stań na głowie.
Dobra, robi się.
Lewa w górę, lewa w górę.
Co?
Lewa w górę.
Lewa w górę.
No, lewa w górę.
Nie ma widzowie.
Teraz tylko jak to zatrzymać właściwie.
Stopy do góry. Wyskakuj, fikołka rób, jak na W F-ie. Po co się tego uczyłeś?
Właśnie po to, żeby dla filmu. Żeby dla filmu było.
Ale to tak chyba nie.
Zaryzykuj dla pięciu wyświetleń.
Tak, ja nie mogę.
O, już.
Uuu.
Wylatujesz z łajby.
Jak, jak, czaro, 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 czaro.
Co tu jest za jakiś...
Jak oceniasz, jak oceniasz huśtawkę? <laughs> Jak?
Wrażenie było prześwietne.
Może być.